Hejo, heja, co nam dzisiaj w duszy gra? Sobota, 29 marca 2025 rok, 19:23 czasu angielskiego. Uwaga, uwaga, co pan Piotr Tymochowicz sprzedaje? Uwaga, uwaga. Ja w swojej transmisji 27 w czwartek, z czwartku na piątek, ale tu widzimy 21:49. Wspomniałam coś o tym, ale już mi się nie chciało puszczać. Tutaj właśnie Qlogos, wstęp do projektu, to też dostałam linka, dziękuję, od dwóch osób tego linka dostałam. To jest to w ogóle zupełnie jeszcze na innym jakimś kanale. 9 października 2022, ale on tutaj w tym nagraniu mówił tak jak gdyby to było nagranie z września. Nagranie z września, a to puszczone, nie wiem, czy to jest kanał Tymochowicza, czy ktoś archiwizował na tym kanale nagrania Tymochowicza, nie wiem, nie mam najmniejszego pojęcia. W każdym razie tutaj od 49 minuty i 40 sekund słuchamy, co pan Piotr Tymochowicz sprzedaje.
Skąd się biorą pieniądze Qlogos i jak się nimi będzie zarządzać? <clears throat> No przede wszystkim transparentnie, bo my nie ukrywamy tego, skąd się biorą pieniądze. Pieniądze się głównie biorą z abonamentu, ale no, z produkcji naszych kryptowalut, które będziemy promować bardzo mocno od samego początku, jak zobaczycie, i nad którymi mamy po prostu pełną kontrolę, czyli nikt nam nie może zjechać z kursem, dlatego że za dużo będzie chciał wypłacić na giełdzie. My będziemy to mieli przez co najmniej 5 lat pod pełną kontrolą. To będzie zapisane w smart kontraktach, wszystko to jest zabezpieczone, czyli 100 miliardów coinów planujemy wyprodukować, tych energetycznych.
100 miliardów coinów energetycznych.
To będzie zapisane w smart kontraktach, wszystko to jest zabezpieczone, czyli 100 miliardów coinów planujemy wyprodukować, tych energetycznych, na przestrzeni 120 lat.
Na przestrzeni 120 lat 100 miliardów coinów. Szczerze mówiąc, ja się nie znam na tych coinach. Czy ten coin to można przyrównać na przykład do złotówki, dolara, funta, czy to jeszcze jakoś inaczej by można było przyrównać? Co to jest w ogóle ten coin energetyczny? Ja bym tu sobie troszkę pofantazjowała, tak jak pan Piotr Tymochowicz, 120 lat, a dlaczego nie na 100? Tylko akurat 120, a dlaczego nie na 150, a dlaczego nie na 200, tylko na 120, 100 miliardów? No to tak jakoś, no chyba mało tych coinów, tylko może to by zależało od tego, ile taki coin by kosztował. 100 miliardów coinów przez 120 lat energetycznych, czyli to jest właściwie taka pustka, którą można określić jako coin na dane wartość, czyli według teorii jakiejś, nie teorii, tylko jakiegoś powiedzenia, ile kto chce zapłacić, tyle to coś kosztuje. Czyli no, dla mnie to jest, sorry, ale to jest oszustwo. Tak jak oszustwem jest chociażby hazard. Dwie strony, które uczestniczą w hazardzie, czyli załóżmy sobie, nie wiem, grają w szachy, to też z mojego punktu widzenia jest hazard i każda ze stron chce wygrać. Wiem, wy żyjecie w innym świecie, ja żyję w innym świecie. W moim świecie ewentualnie jak jest jakaś gra czy zabawa, to jest tylko i wyłącznie dla mile spędzonego czasu. A tutaj to się opiera na wygranej jakiejś. Także tak jak bankierzy dają kredyty z niczego, właściwie sobie dopisują liczby na bankowych kontach, tak oni sobie po prostu wypuszczają jakieś coiny, które no, energetyczne coiny. No super, no ja naprawdę nie jestem z tego świata. Dla mnie to wszystko jest oszustwo, sorry. Zdaję sobie z tego sprawę, że każdy, kto jest chciwy i nie ma żadnych skrupułów, żeby zarabiać pieniądze z pieniędzy, bo właściwie tu pieniądz robi pieniądz, czyli wypuścić fikcyjnego coś, no załóżmy jest pokrycie w jakiejś tam aplikacji, skaner osobowości, załóżmy. I teraz pytanie, ile ten skaner osobowości jest wart? Tyle, ile ktoś chce za to chce kupić. Przepraszam, Afro mnie rozproszył, bo syn wrócił i zaczął szczekać Afro. Także chodzi o to, że ja rozumiem, że każdy może wszystko sprzedać w tym świecie. Tak jak do mnie dzwonił, co mówiłam w mojej transmisji, właściwie przedwczorajszej, o tym, że gościu do mnie zadzwonił i po prostu szczebelek z drabiny, szczebelek z drabiny ze snu Jakuba. Czyli tak jak w Biblii jest gdzieś opisane, że jakiś tam Jakub miał sen i z tego snu chce sprzedać, no, jeśli ktoś chce to kupić, jeśli ktoś chce w czymś takim uczestniczyć, a może jeszcze ten szczebelek podrobimy na kawalątki i też można wypuścić jakieś upcoiny i będą ludzie to kupować. To jest kwestia, co, nie wiem, coś mi z tą kamerką jest nie tak. Patrzę się prosto, a tak jak gdyby było krzywo. No dobra, nie wiem, nie umiem ustawić tej kamerki. W każdym razie, no ludzie, no zastanówmy się trochę nad tym, żeby nie wyzyskiwać innych. No, bo to jest z mojego punktu widzenia wyzyskiwanie. No ja rozumiem, że pan Piotr Tymochowicz, nie wiem, przez 40 lat, a może 50 lat tworzył jakieś tam teorię wszystkiego i teraz chce to spieniężyć. No ale przecież pracował do tej pory. No, ja po prostu nie rozumiem ludzi chciwych. Także jeszcze raz powtarzam, z mojego punktu widzenia jest to gigantyczne oszustwo. Także, a jeśli ktoś chce uczestniczyć w tym, ja tak naprawdę chyba nie chcę się tym tematem zajmować, bo jeżeli ludzie chcą płacić za coś, co tak naprawdę nie istnieje, to dlaczego ja mam się tym w ogóle zajmować? Jest to oszustwo. Jest to oszustwo i tak jak w ogóle ogrom księgowości, co też mówię, jest to tylko sztuczny przepływ pieniędzy z jakiegoś konta na jakieś, z jednego konta na drugie konto, albo to trzeba zaksięgować tak, a tamto zaksięgować inaczej. Ludzie ciężko pracują, ubrania, każdy chce być ubrany, każdy chce jeść, nie wiem, w pięknych pałacach, może z basenem chcą mieszkać, także nie wiem w ogóle, ja chyba powinnam ten temat zakończyć i w ogóle się tym nie zajmować, bo jeszcze raz powtarzam, jak ktoś chce kupić, czy te wirtualne jakieś pieniądze, czy ten szczebelek ze snu, szczebelek od drabiny ze snu Jakuba, no to jest ich sprawa. Dlaczego, tak się zastanawiam, dlaczego ja się w to tak aż bardzo angażuję? Nie wiem.
Chyba po prostu szkoda mi jest ludzi. Szkoda ludzi, naiwności, że w takie rzeczy ludzie wchodzą. Tak samo i te bitcoiny. To też jest oszustwo. Ja wiem, że to funkcjonuje, zdaję sobie z tego sprawę. Tak samo i hazardy. Są hazardy legalne, są hazardy nielegalne. To wszystko funkcjonuje, zdaję sobie z tego sprawę, ale jest to oszustwo. Także zamiast ludzie sobie pomagać, to tylko pieniądze, pieniądze, pieniądze. Z nieba lecą pieniądze, tak jak w tej piosence z musicalu Metro. Może nie będę umiała zaśpiewać, ale z Gwiazdo Zaranna, coś tam, Demonie złota, oświeć mnie, czy coś takiego. A bajka o dwóch takich, co ukradło księżyc, czy ukradło dwóch takich, co ukradło księżyc, mówiła tam w tym, że złota człowiek nie zje, no, że ktoś pomyślał, że chciałby, żeby wszystko, co dotknie, zamieniło się w złoto. No to nawet chleb się zamienił w złoto, a później, o, nie chcę już tego daru, nie chcę, bo chcę zjeść chleba, chleba chcę zjeść. No, także jest... Brak słów. Dobra, a tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka. Pozdrawiam i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa.